Siema, z tej strony Zalef. Em, to jest ostatni film na kanale Zryta Bania. Em, miałem utworzyć nowy kanał z Bradberem i Lastem, ale chyba nie wiem, czy to zrobię, może oni to zrobią. W każdym razie <clears throat> ja zrobię swój kanał, a raczej już mam zrobiony od bardzo dawna, jest on pusty, kiedyś coś tam nagrywałem, ale mi zhakowali to konto pięć razy i pięć razy mi oddali. <laughs> Takie różne śmieszne sytuacje z mojego życia. Nie, to nie kawa, ja nie piję kawy. Nie o dwudziestej pierwszej. <coughs> To jest taki film informacyjny. Możecie się popatrzeć właściwie na mój ryj. <laughs> E, tak, w końcu nagram F N A F, jeśli O B S się zgodzi. Współpracować z Freddy F N A F! Bo mnie Freddy F N A F zaczął denerwować, że, że nie działa. I nie mogę tego ogarnąć. Ym, poznałem w ciągu kursów tam w mojej szkole e, takiego Ignacego i będziemy razem robić studio filmowe. Nie, nie będzie na tym pięknym czerwonym tle, które jest ze mną od początku tego kanału. Um, będzie green screen. Dostanę od mamy, może. Właściwie mam pięć dych, ale pięć dych wydam na nowy śrubokręt soniczny, e, bo mój śrubokręt soniczny zerwał mi się w pół. Nie wiem jak. Chciałem coś yy, wyrwać sobie element jakiś ze śrubką, bo nie mogłem śrubki odkręcić. Coś tam niby mi się udało. No i... <laughs> I to było tak wiszące elementy na kabelku. I po prostu rzuciłem to gdzieś w kąt w pizdu i nagle słyszę trzaski. Patrzę, patrzę, podnoszę to i... Podno, <laughs> podnoszę to i jest drucik zerwany. Nie mam takie... Damn shit, no i co ja teraz zrobię? Jak ja to będę nagrywał? Mm. Ewentualnie jest taki śrubokręt. <laughs> Bo chciałem zrobić doktora Who parodię. Um, tego typu sprawy. Czy ja coś tutaj mam? Wait. Gdzieś miałem taką swoją latarkę. A tutaj mam jeszcze laser. Uwaga. Takie tam. E, mam kota w domu, więc nie dziwne, że laser. Um. Okej. Trochę jestem nieogarnięty. Nie przygotowałem się do nagrania tego filmu. E, to, co właściwie mówię, mówię tak po prostu już, co mi przyjdzie na myśl. E, w każdym razie e, zrobię nowy kanał o nazwie Zalef. E, znaczy, no, będę robił na tym starym, co ma jedenaście chyba subskrypcji. Może nie wszyscy wiedzą, może nie wszyscy się dowiedzą. Mam nadzieję, że większość z was. Bardzo bym tego oczekiwał.
Um, jedna osoba mnie pytała ostatnio na Discordzie od trzech dni, znaczy no trzy dni temu. Ta osoba właściwie mnie spotkała, już lubi moje filmy. Um, We Jungler, <coughs> jeśli dobrze pamiętam, no, We Jungler. Czy jest ze mną kontakt? Jest oczywiście. Mm. Moment, y. Tu. Tak, y, zalef hashtag sześć dziewięć cztery dziewięć. Tak więc y, zryta bania is officially down. Jak już wiecie z poprzedniego filmu informacyjnego, z tej pierwszej pogadanki i ostatniej. Y, <coughs> bo generalnie dlaczego? Y, na początku miał być Breber i mój przyjaciel Last, ale kanał był zarejestrowany na numer Veximona. A ten ciul się tak od nas wszystkich odciął, że że no chuja kontaktu jest, nie, nie da się z nim skontaktować. To jest człowiek, na którym nie można polegać. Niestety, już nie. No wyszło smutno, wyszło jak większość takich kanałów, co były na internecie. <laughs> Skończyło się o tyle lepiej, że kanał nie jest usunięty i możecie dalej oglądać te nasze filmy. Jeszcze z moją działalnością Veximon. To nie jest tak, że jak już zerwaliśmy ze sobą kontakt, działalność, to nie jest tak, że on, że ja nie chcę, żeby on istniał. On sobie istnieje, on sobie będzie istniał tam gdzieś tam w swoim świecie. Ym, whatever. Na Zrytej Bani zawsze pozostanie jako założyciel, współzałożyciel. Bardzo mi smutno o tym wspominać. To jest historia na okładkę. To jest przykre naprawdę. Dostał opieprz i... i chuj. O chuja wafla strzelił, no. <laughs> um. Jezu, ale ten procesor śmiga. Słyszycie? Um, jeśli mm, ktoś nie wie, mam konto na SoundCloudzie, robię muzykę, jak ktoś będzie chciał, to sobie zajrzy. Ym, ten filmik nie pojawi się na kanale Zalef. No, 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 no. Nie. Generalnie ten mój kanał jest stary. Wiecie co? Może ja się przeloguję tam. Yy, nie pokażę wam tego, a nie. <laughs> No bo nie mogę. Więc e, <coughs> stop. Mogę wam niby udostępnić ekran, ale... Mm. Co?
Będę musiał edytować ten kanał. No, zajmę się tym później, dobra. E, to by było na tyle. E, dzięki za oglądanie. Widzimy się na moim kanale Zalef. Z dziesięcioma, nie jedenastoma subskrypcjami. Przepraszam, mistake. Na razie.